Znajdujemy się obecnie na jednym ze wzgórz, na których sytuowane były osady składające się dzisiaj, właściwie budujące dzisiaj współczesne Gniezno. Jesteśmy na Wzgórzu Panieńskim. Jest to miejsce najstarszego osadnictwa gnieźnieńskiego. Nawet nie Wzgórze Książęce, ale właśnie Wzgórze Panieńskie jest tym miejscem pierwotnego osadnictwa. Zacznijmy najpierw od tego, że Gniezno, właściwie jest legenda i mieszkańcy często ją powielają, że Gniezno jak Rzym jest usytuowane na siedmiu wzgórzach. Prowadząc badania na terenie Gniezna i okolicznych miejscowości, można spokojnie stwierdzić, że tych wzgórz jest znacznie więcej. Dlatego, że tak jak wspominałam wcześniej, Gniezno sytuowane było na terenach podmokłych, bagiennych, a osady powstawały na wzgórzach, które te bagna otaczały. W związku z tym mamy wiele wzgórz, a najciekawsze nazwy ich to właśnie Wzgórze Panieńskie, nazwa pochodząca od klasztoru Klarysek, usytuowanego w okolicach Wzgórza Panieńskiego, właśnie na samym wzgórzu. Ale równie ciekawe jest wzgórze znajdujące się tuż za mną, na którym sytuowany jest dzisiaj Kościół Świętego Jana, dawniej klasztor, Kościół Bożogrobców. I do dzisiaj w pamięci mieszkańców przetrwała nazwa Góra Krzyżacka od krzyży, które mieli na płaszczach zakonnicy zamieszkujący to wzgórze. Bardziej interesujące jeszcze są nazwy wzgórz takich jak Wzgórze Zbarskie i Babia Góra. Dlaczego Wzgórze Zbarskie? Wzgórze Zbarskie to jest wzgórze, na którym sytuowany jest Kościół Świętego Michała. Jest to stara nazwa historyczna, pochodzi od pierwszego polskiego słowa zanotowanego w dokumentach: zbar, dzbar, dzban. Biorąc pod uwagę, że były tam sytuowane dwie osady służebne, wągielniki i łagiewniki, właśnie łagiewniki, można przypuszczać, że wzgórze nosi nazwę od produktu mieszkańców tej osady, która była usytuowana właśnie na tym wzgórzu. Równie interesującą nazwą jest nazwa Babia Góra. Jest to nazwa, która nigdy nie była zanotowana w dokumentach miejskich, ani żadnych przeze mnie analizowanych, natomiast przetrwała w pamięci społecznej. Najstarsi mieszkańcy Gniezna wspominają Babią Górę jako górkę, z której zjeżdżali na sankach. Góra ta znajduje się w parku miejskim, tuż obok Grodziska Gnieźninek. Biorąc pod uwagę ich wiedzę historyczną, kulturoznawczą, można przyjąć, że Babia Góra była miejscem kultu pogańskiego, czyli baby. Tam znajdowały się boż, posągi bożków pogańskich, czyli byłoby to, byłaby to nazwa pochodząca jeszcze, albo przynajmniej utrwalająca pamięć czasów przedchrześcijańskich. Biorąc pod uwagę miejsce i towarzystwo grodziska, ta etymologia jest bardzo prawdopodobna, zresztą potwierdzona przez wielu także badaczy historii kultury. Znajdujemy się obecnie na rynku, centralnym miejscu Starego Gniezna. Rynek usytuowany jest na Wzgórzu Panieńskim, miejscu najdawniejszego osadnictwa w tym mieście. Rynek, nazwa rynek została zapisana po raz pierwszy w tysiąc sześćset piętnastym roku. Wcześniej nazwa była notowana w języku łacińskim jako circules. Natomiast Prawdopodobnie żaden z mieszkańców Gniezna nie zadaje sobie pytania, skąd ta nazwa pochodzi. Dlatego, że w każdym mieście, w centrum każdego miasta znajduje się rynek. Przyzwyczailiśmy się do tego słowa i uważamy je za nasze polskie. Natomiast określenie rynek pochodzi z języka niemieckiego i zostało zapożyczone przez język czeski. W niemieckim ring, w czeskim ring, u nas rynek, oznacza pierścień. Pytałam historyków, czy rynki średniowieczne były w kształcie koła, okręgu i twierdzą, że w większości przypadków nie. Natomiast yy, można zakładać, że jest to pierścień, bo właściwie centralne miejsce, wokół którego pierścieniem pobudowane było miasto. Jednak yy, kiedy spojrzymy na dawną nazwę właśnie rynku, to wiemy, że jest to centralne miejsce targowe, czyli tutaj odbywały się również ta, odbywał się handel. Każde centralne miejsce w mieście wyposażone było w sukiennicę, było miejscem spotkań, zarówno najważniejszych uroczystości, jak i miejscem czasem sądów. Tak samo było w Gnieźnie do tysiąc osiemset dziewiętnastego roku. Mieliśmy ratusz, sukiennicę, aż rano wybuchł pożar. Pożar w maju tysiąc osiemset dziewiętnastego roku w ciągu paru godzin spustoszył całe miasto. Domy były drewniane, co prawda posadowione na kamiennych fundamentach, jednak spłonęły bardzo szybko. Okazało się, że miasto wymaga odbudowy. Za odbudowę y, odpowiadało towarzystwo, które powołano już w lipcu tysiąc osiemset dziewiętnastego roku, a przebudowę rynku i okolic rozpoczęto rok później, w tysiąc osiemset dwudziestym roku. Kredyty płynęły zarówno z obszarów y, polskich, dawnych polskich, jak i obszarów niemieckich. Szczególnie dofinansowywał przebudowę, y, dofinansował przebudowę Berlin. Kiedy w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku przestały płynąć pieniądze z kredytu, okazało się, że miasto jest właściwie prawie całkowicie przebudowane. Co zrobiono? Przede wszystkim obniżono poziom rynku. Gdy staniecie Państwo przy kościele Franciszkanów, zauważycie, że on znajduje się na wzniesieniu. Rynek jest nieco niżej, dlatego że obniżono jego płaszczyznę, wyrównano i zmieniono bieg ulicy Tumskiej, rozebrano wiele budynków, polikwidowano wiele instytucji, ale to, co najważniejsze, rozebrano mury obronne, zlikwidowano fosę, miasto otwarto na inne osady, które już wokół murów powstawały i w związku z tym zaczęła rozwijać się aglomeracja miejska, w takim sensie bardziej, właśnie w sensie bardziej nowoczesnej, aniżeli tylko zamkniętych murami obronnymi. Rynek jest o tyle interesującym miejscem, że wybiega, od rynku odchodziło kilka ulic. Tu jedna ważna uwaga, Gniezno pomimo iż spłonęło i nie ma wielu zabytków dawniej, poza kościołami dawniejszych niż dziewiętnastowieczne, to ma dawny staro, średniowieczny układ urbanistyczny. W związku z czym ulice, które widzimy, są to ulice, które były wytyczone już wcześniej, czasem tylko nieco zmienionym biegu.
I teraz najczęściej interesuje mieszkańców Gniezna nazwa Farna, Tumska i Kareja. Tuż za moimi plecami znajduje się jedna z bardziej interesujących ulic, której kształt i bieg zmieniono właśnie w okresie przebudowy rynku po wielkim pożarze, ulica Tumska. Nazwa pochodzi jeszcze ze średniowiecza i oznacza trakt biegnący, drogę biegnącą w kierunku katedry, przynależną katedrze. Pochodzi od słowa tum, zapożyczonego z języka niemieckiego. Jest to nazwa powszechna w miastach, starych miastach na terenie całej Polski. Mamy Ostrów Tumski we Wrocławiu i Ostrów Tumski w Poznaniu. Inną ulicą, która bardzo budzi duże zainteresowanie wśród mieszkańców Gniezna, jest Kareja, czyli ulica Chrobrego. Bardzo długo zastanawiałam się, od czego pochodzi ta etymologia. Mamy co prawda w języku polskim i Brückner zaznacza to kareca, karota, karawan, które pochodzą od morfemu kara, w związku z czym można było przypuszczać, że to pochodzi od nazwy pojazdu. Ale uświadomiłam to sobie dopiero wtedy, kiedy usłyszałam małe dziecko, które krzyczało z drogi, bo jadę karadeją. W języku wielkopolskim karadeja to jest rozklekotany drewniany wóz. I wtedy przypomniało mi się, że właśnie Kareja może nosić nazwę nie od nazwiska, nie od ukształtowania, ale właśnie od wozów, które tą ulicą dojeżdżały do centralnego miejsca w mieście. Znajdujemy się obecnie na jednej z ulic wychodzących ze Starego Rynku, czyli naszego centrum miasta, mianowicie na ulicy Farnej. Nazwa Farna pochodzi od rzeczownika fara, które kiedyś oznaczało kościół drugi rangą po katedrze. Kościół ten zawsze był sytuowany w okolicach centrum kulturalnego, społecznego miasta, czyli właśnie w okolicach rynku. Dzisiaj w języku regionalnym fararz oznacza proboszcz, pleban i to przetrwało zarówno w językach polskim, a niemieckim, także w kulturze niemieckiej, germańskiej, także ewangelickiej, protestanckiej, jak i katolickiej. W wielu dawnych, historycznych miastach fary właśnie tak są usytuowane. Gnieźnianie znają przecież farę również w Poznaniu, która w podobnym miejscu znajduje się w stosunku do rynku poznańskiego.